Szelki, szelki, szelki załóż, szelki. Zobacz, będzie gorzej, zobaczysz.
Prezes!
Będzie gorzej, zobaczysz. Ja ci mówię, że będzie gorzej, ciężej. Będzie ciężej. Jak chcesz.
Prezes.
Prowadzimy prezesa na Mistrzostwa Polski w siłowym w Wertkowicach.
Cicho! Cicho!
Pod podejście.
Dawajcie, niech zrobi lepiej to.
Dobra! To moje!
Stań, Grzesiek, z boku. Mocno, prezes! Na dwa!
Odbij, prezes!
Na dwa, prezes!
To moje.
Mocno!
Prezes, zapomnij o bólu. Pomyśl, jak to masz zrobić. Pomyśl, jak masz to zrobić, prezes.
To moje.
Rób tak samo jak bez stroju. Bez stroju.
Mocno! I dawaj!
To moje.
Kontrolujcie.
To moje.
Dawaj, prezes. Pyk, odchodź.
Wychodzisz!
Raz, dwa, blok, głowa w górę, pilnuj, pilnuj, siadaj.
Zblokuj! Mocno odbij to, prezes!
Idź, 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 idź. Jura!
Jeszcze raz.
Lekko!
Jeszcze raz!
Dawaj, prezes.
Mocno, prezes! Dobrze, mocno, jeszcze raz!
Dawaj, idziesz.
Mocno! Idź, idź, idź! Jura! Idź!
A, dobra, podamy.
Super!
No i co, kurwa, prezes? Prezes. Dobrze jest? Musi ze mną się zobacz.
Zaraz będzie rekord.
O, teraz będzie dobrze, o teraz dobrze.
To jeszcze seria, nie prezes?
Nie, ja myślę, że jeszcze dwie przynajmniej powinny być.
Jeszcze jedno. Choć w ogóle coś zrobiłem?
Co? Co zrobiłeś? No doszedł był, był doszedł, no.
Były.